Jestem Polko, to jest kolejny odcinek z Fify. Dawno Fify nie było, bo były problemy z Fifą, nie chciała, po prostu wyrzucała. Nagrywałem serio bardzo wiele odcinków, więc no cóż, yy, nic się w sumie w składzie nie zmieniło. Yy, łapka w górę, subskrypcja, żebym nie zapomniał. Żebyście, żebyście wy nie zapomnieli. Zostawić łapki w górę oraz subika, ponieważ aż dlaczegoż um, tak trzeba. No. Więc tak. Ten odcinek będzie mega, mega, mega późno. Znaczy pewnie nie późnało, ale z przyczyn ode mnie w sumie niezależnych. Znaczy zależnych, niezależnych, tylko pół na pół. Dawno w FIFA nie grałem, to jak jakieś nubowe błędy będę popełniał, to sorry bardzo, dawno nie grałem. Widzę, że mi jakoś idzie. Więc tak, lecimy dalej, lecimy dalej, dalej, lecimy dalej. Proszę Państwa, kurde, biegnie, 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 mecz. Dośrodkowanie, maj, zero, drugi gol, proszę Państwa. No. <laughs> Ja będę się starał FIFA komentować ten mecz. Znaczy chciałem na początku już skończyć z FIFA, ale tak pomyślałem. Nie no, mam ten banner FIFA, nie, to przydałoby się FIFA zrobić. Puh, proszę Państwa! Co to był za strzał Pizarro? Rzut wywalczył tym samym rzut rożny. Ale Remen na Milika, Milik! Za moc. Prosto bramkarza. Na kogo teraz będzie celować? Andrzeja Amelia. Autio, Autio prosto w ręce bramkarza, więc no takie mech. Mocne wybicie bramkarza. Walczy K P o piłkę. Huawei Abon. Andrzej Almen. Milik. Bojra Legion. Jakby co, jakbym źle coś wymawiał, to sorry bardzo, pierwszy raz na ten, na życie widzę niektóre nazwiska, więc kurde, musiał się ruszyć mocniej.
Koniec pierwszej połowy. Jest remis dwa do dwóch. Zaczyna Macias. Boja Region. Cofa do Andrea Mel. Andrea Mel na out. Karigoli wybija. Orositici. Siałchow. Tchwan Tchwans. Tchwan Chwans. Kiwa się, kiwa się. Andrea Len zabrał piłkę. Szybko biegnie Andrea Len. Boja Region. Cofa, żeby nie było spalonego. An Andrea Mela. Andrea Mela. Pięknie on z obrony jest, poszedł na atak tam. I co, i co? Można? Można. Lucini, Betoni, Tchwan Tchwan, Szakow. Milik przejął piłkę. Podanie do Boja Legend. Boja Legend. Do Pizarro. Pizarro hat-trick. Proszę Państwa, tak, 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 hat-trick Pizarro. Znaczy nie naszego pięknego Polaka cudownego, który strzela wszystkie gole. Chyba jakoś się wyczerpał, ale no. Ladins, Pizarro, Pizarro nakręcony tym golem. Puh. Boja Legend. Niestety Rossetti. Milik. Wybija na out. Ktoś. Chyba Rossini. Pizarro. Juan, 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 Boja Legend. Dośrodkowanie do Milika. Dobitka Milikowicza Savicia. Prosto w ręce bramkarza. Walczą, walczą, chcą jeszcze coś wywalczyć. Yy, tamci się, nie wiem się, kto się, kto chce wywalczyć. Pomarańczowi, okej. Milikowicz, Savic. Odcofa piłkę. No. Mm. U, u, u. Niestety. Kontra, która mogła się okazać dobra, była zła. Zabrakło tu kiwania. Jakby się trochę pokiwał. Michael Boja Legend zablokował, zablokował. No i koniec meczu. cztery do dwóch. Dziękuję bardzo. Kurczę, nie wiem, czy kolejny mecz zdążymy nagrać. Znaczy nagrać, zagrać.
sześć dwadzieścia minut, no czas antenowy, czas antenowy, gościu. A, więc pierwsza połowa to na easy nagramy. To tam już piszcie, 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 piszcie. Pisać! No. Nareszcie moja strona, nareszcie. Że, że, że ja mam to wygrać? O nie. Dobra, więc teraz strzelę się w rolę gracza, nie komentatora, bo tu trzeba się skupić. Uff, ale no, rożny, panie sędzio. I łocie, panie. O. Dobra, o tu wolne pole. Wybij, wybij ktoś, bij, o nie. Dobra. Nasze ciągle pod panowaniem ich, czy pod naszym panowaniem są oni. Dobra. Jakoś byle dalej. Teraz oni mają. Kurczę, dawaj, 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 dawaj. Dobra. Milik. Atakujemy. Macias przed pola karnego. <laughs> Pięknie, Macias. Samolocik. Milik podał ładnie. I strzelił się. Dobra, nie ma czasu na powtórki, bo to czas antenowy jest. Bum, bum, bum. Kubu, ja muszę to... Pff, lecisz, Milik, lecisz. Pokaż, że Polak potrafi. Polak potrafi. Polak potrafi, łamatko. Polak jednak, jednak nie potrafi. Dobra. Mamy jednego gola. To się liczy. Kurde. Ale wybicie był. Plan był dobry. Plan był dobry. Umówmy się, plan był dobry. Kurde wójt, kurde wójt. Kurde. Weź, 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 czas się kończy szybko. Tą ilością grać małe zrobimy. Aż sam sobie wypuścił. Jest dobrze, ma czas. Uff. Mogę odetchnąć z lekką ulgą, ale jednak ja to muszę zrobić, panie. Dobra. To muszę szybko zrobić. Noż zablokował. Dobra, kiwanie. Kiwadło.
Puh, ja się nie mogę. O ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Będzie dogrywka? Please? Karny od razu. Dobra. To ten odcinek będzie dłuższy. Po prostu. Bardziej dłuższy. Uff. Jest, dobrze się rzuciłem. Dobrze. Milik! Się nie myli. Dobra. Ten, nie zdziwcie się, jak ten odcinek będzie miał. Uff. Już ja nie mogę. Miał jakieś jedenaście czy dwanaście, a może nawet i trzynaście minut. Ale sami rozumiecie. Puh. Jest. Jest, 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 jest. Już ja nie mogę. Skubany jak to wyczekał. W prawo, w lewo. Dobra, strzelmy w prawo. Tak to się leciutko. Ło, ale to wy... Ale, ale, ale wyjął. Dobra. Oby popsuł. Rzucaj się nie w tą stronę. No i zanim powinna być dogrywka, ale jak pan każe, tak jak gram. Dobrze. Dobra, rzucę się w lewą stronę. Rzucę się w polko. Dobra. Cześć. Musiałem się rzucić. O nie. Wiem, że ten odcinek będzie mocno dłuższy. Wiadomo, karne to nie, to nie jest zabawa. Omega, omega, muszę bronić. A, bo to jest ta. Dobra. Rzucam się ciągle w jedną stronę. Challenge. Jest. I znowu będzie ta animacja. Ale po co? Ale po co to? Puh. No ale jak ja się rzuciłem tam! God damn it! God damn it, ja się tam rzuciłem. Ale... Dobra, patologia. Patologia. Dobra, panie, panie.
Puh, kurde. Jest. Nie. To. Dobra, yy, nie chcę, żeby was coś... Um, jakim cudem bramka strzela? Nie pytam. Mm. Ale sami widzieliście, że w inną stronę, ale o co chodzi? Bramkarz bramkarzowi. X D. X D. X D. Wielkie, potworne, przepotworne X D. Jest! Jest! Obroniłem to! Obroniłem to! Dobrze, że to jest udokumentowane. Cztery minuty grania karnych. Ocie panie. Dobra, widzieliście to animację. Jaka walka. Jaka walka do samego końca. Widzieliście, jak ja się skupiam. Przestałem rozmawiać chyba. Wow. Mega długi odcinek. Łapka w górę, subik się należy za to. Więc... Yy, cześć, chciałem polko powstałem. Ale zapomniałem X D.